Czy powinieneś niezwłocznie przystąpić do zmiany pasa ruchu, jeśli zamierzasz skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu?
Mhm. Jeżeli będziemy zmieniać ten kierunek ruchu, to bardzo często taka zmiana wiąże się z koniecznością zmiany pasa ruchu, tak aby on był adekwatny do tego, co będziemy dalej robić, jeśli chodzi o kierunek. Więc ten pas przybliżający nas do strony, w którą będziemy skręcać, my musimy zająć. I teraz niezwłocznie zająć pas ruchu. Jak ja już wiem, że dojeżdżam do skrzyżowania, już się do niego zbliżam i będę skręcał w lewo, ewidentnie jest to droga dwujezdniowa, z której każda z jezdni jest jednokierunkowa, więc z góry możemy wyjść z założenia, że na drodze jednokierunkowej skręcając w lewo, my musimy się znaleźć na lewej, przy lewej krawędzi jezdni, no to będziemy musieli ten pas zmienić. Także jak najbardziej, jeżeli zrobimy to wcześniej, odpowiednio wcześniej, wiedząc już o zamiarze, czyli ustawa, znaczy twórca pytania prawdopodobnie wyszedł z założenia, że, że my już jesteśmy przed samym skrzyżowaniem i już wiemy, co na nim robimy. To wtedy jak najbardziej niezwłocznie powinniśmy zająć lewy pas.
Mhm.
Przy takiej zamiarze skrętu w lewo.